Zbigniew Herbert, Guziki. Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć. Świadkowie zbrodni z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką cząstką ziemi? Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje las i cisza jest na wysokościach. I dymi mgłą katyński las. Tylko guziki nieugięte. Potężny głos zamilkłych chórów. Tylko guziki nieugięte. Guziki z płaszczy i mundurów.